Miał, czy kotek miał? Miał. Coś ty, kotku miał. Miałem ja miseczkę mleczka. Teraz pusta jest miseczka. A jeszcze bym chciał? Miau. A jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek, o! Co ci kotku co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno, aż po samo dno.